Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 października.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, ze względu na to, że tak dobrze nam szło w ostatnich odcinkach z low case'ika, znaczy było blisko, żeby było cudownie, więc szczęście sprzyja w miarę, więc dzisiaj standardowy odcinek, zwykłe 50 zł, mam 50 zł, co z tego zrobię? Mam nadzieję, że kosę i mam nadzieję, że po prostu jakoś to wyjdzie, więc zaczynamy dzisiejszy odcinek, może od medium case'a, który zostanie zboostowany. Kliknijmy, kliknijmy i sprawdźmy, czy to była dobra decyzja, czy to była dobra skrzyneczka, żeby ją wybrać na sam początek. Zobaczymy, skin warty 3,23. Czyli niestety dobra skrzyneczka na początek to raczej nie była. Giga była ostatnio, fajnie rzuca, więc jedną sobie otworzymy. Duża część naszego budżetu niestety to kosztowało i ten skin zbyt dobry nie będzie niestety. 2,65, kurczę, moje decyzje, przynajmniej te startowe, nie są zbyt dobre. Czekajcie, tutaj gracze mają jakieś propozycje, 2 złote bitwa, no troszeczkę mało za 2 złote powalczyć, ale w sumie jedna skrzyneczka może być, może być. No jedną skrzyneczkę, colorful case z naklejeczkami, kto trafia lepszą naklejkę, zgarnia wszystko, więc zobaczmy, kto trafia najlepszą naklejkę. Tu. Jestem to ja, dobra. Jestem to ja, więc spoko. Bitwa fajnie wyszła dosyć. 11 zł, underdog. 11 zł. O nie, to jest 3% na Monstera. Mega ciężko, ale nie. Kurczę, ale nie. Nie, drogi był ten pik na tą jedną skrzyneczkę, no ale trudno, kurczę, trudno, bo mogło to naprawdę wiele dać. Naprawdę wiele to mogło dać. Colorful Case kolejny raz, jedna skrzyneczka ponownie, czyli dokładnie ta sama bitwa. No i zobaczmy, kto tutaj będzie najlepszy. Czy będę ponownie to ja? Oczywiście, że tak. Więc zobacz, ej, w sumie spoko to idzie, no nie? Czekajcie, zróbmy tego Colorful Case'a tylko w większych ilościach, bo fajnie rzuca, fajnie rzuca. Damy sobie powiedzmy 5 takich skrzyneczek. Na 4 osoby również zrobimy bitwę tego samego typu, na której walczyliśmy, tylko po prostu ona jest większa, no nie? Nie ma jednej skrzyneczki, tylko jest 5. I zobaczymy, czy równie dobrze to pójdzie, tak jak na tamtych bitwach, gdzie była jedna skrzyneczka. Ostatnia chwileczka tutaj na to, żeby przeciwnik dołączył do tej bitwy i spróbował z nami powalczyć. Nie dołączył, spoko, poradzimy sobie, ja dam sobie bocika. No i zaczynamy. Zaczynamy. Chickenik wpada na początek. Nie jest on raczej... O kurde, naklejka warta 20 zł. To jest raczej ciężka rzecz do przebicia, ale może. Tutaj mamy kogucika. Leci teraz kolejny. 4,12. Niby lepsze, ale ciężko jest to przebić, bo musi coś fajnego naprawdę polecieć. Nie wiem, czy ta nie jest fajna. Ajajaj. Nie jest w ogóle fajna. No i ostatnia szansa. Ostatnia szansa.
Kurde. Myślałem, że coś droższego. No ale tutaj widzicie, skiny były warte 62 zł, więc to jak najbardziej była fajna bitwa, w której można było naprawdę sporo zgarnąć. Tu jest 15 zł, M4 na 3 osoby. Próbuję to, próbuję to. Trzeba jechać mocno, no bo jak będziemy lecieć słabo, to nie uda się nam... O, Nitro. O nie, no Nitro nie ma szans z Desert Strike'em, który jest czerwonym skinem. Zostaje 7 zł. Ale to bardzo szybko poszło, kurczę. Music Case na 4 osoby. To jest jedyna ostatnia szansa, która musi ocalić ten odcinek i dać nam teraz najlepszą płytkę ze wszystkich, a tutaj
Żeby wygrać PaySafe Card, napisz, jaka była twoja ulubiona zabawa w dzieciństwie i liczbę od 4 do 8.
graczom przeciwnych dać po średniej płytce. Niech się cieszą chłopaki, niech się cieszą, że średni skin nie wypadł. My tutaj wjeżdżamy z najmocniejszym i zgarniamy wszystko, więc mamy najmocniejszą czy nie? Za około 10 zł bym prosił taką płyteczkę. 4 z kawałkiem. Niestety nie, no mówiłem, no kurczę, płyteczka za 10 zł zgarnia wszystko 24 zł. Niestety nie. Mamy jeszcze te 1000 coś punktów eventowych, 1000 monetek, więc ja sobie to wrzucę, zobaczymy, jaką kwotą będziemy dysponować. 2,48, więc raczej nic z tego więcej nie zrobimy, więc potrzebujemy sprzedać jakieś skinki. Tylko co my tutaj sprzedamy? Zróbmy może sobie jeszcze w tym odcinku test skrzynek, znaczy te skrzyneczki może nie, ale byśmy polecieli z tymi, z tą, słuchajcie, czterema skrzyneczkami, no nie? Te cztery skrzyneczki, to są skrzyneczki tego samego typu. Połączmy je w jedną bitwę, zboostujmy wszystkie i zobaczmy, co się wydarzy. Co się wydarzy w takiej bitwie, robiąc te skrzyneczki? To może być w sumie ciekawa opcja. Metoda, nie wiem jak ją nazwać, standardowych skrzynek, może tak ją nazwiemy. Czekajcie, tylko my mieliśmy zboostować wszystkie te skrzyneczki. One wszystkie mają być podkręcone. Podkręciliśmy maksymalnie jak się dało te skrzyneczki. No i tym sposobem cztery takie skrzyneczki to jest 21 zł. My damy sobie po dwie albo, nie no, trzy, nie, dobra, czekajcie, co ja gadam, trzy, przecież nas stać. Dajemy sobie 4, 5 skrzyneczek się nie uda, dajmy 4, dajmy 4, bo i tak bitwa jest duża, jest to 16 skrzyneczek. 16 skrzyneczek, dorzućmy do tego 4 osoby, dorzućmy do tego underdoga. Wygląda ciekawie? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Bitwa mega niestandardowa. Ja takich w ogóle nie robię, no nie? Nie, więc fajnie to wygląda. To w ogóle z wyglądu, no nie? Takie skrzyneczki, jak one tutaj wyglądały. No, zostały one tutaj pomieszane, jak widzicie, no nie? Czyli nie ma, że otwieramy ciągle jedną skrzyneczką, tylko to jest pomieszane chyba wedle tego, jak ja klikałem tam, no nie? Dodawałem, tak mi się wydaje. Więc ej, znowu ten sam gościu w ogóle wbija. Pozdrawiamy, pozdrawiam bardzo serdecznie. Jeśli to nam nie wyjdzie, mamy jeszcze 44 zł i z nich też chciałbym zrobić coś fajnego, coś, czego nie robiłem i coś, co będzie można wykorzystać w kolejnych odcinkach, jeśli okaże się po prostu, że jest spoko. No bo szybko poszło nam niestety z tym naszym celem dzisiejszym odcinka, czyli mając te 50 zł, więc wykorzystajmy ten czas i potestujmy rzeczy, których normalnie byśmy nie testowali. Początek mamy, jak widzicie, prowadzący, ale tutaj to jest dopiero początek, bo skrzynek jest naprawdę mega dużo.
16-skrzyneczkowa bitwa, więc bardzo, bardzo duża. 32, 64 skiny. To jest liczba skinów, jaką zgarnie zwycięzca tej bitwy. Bardzo, bardzo dużo. O nie, ten Famas będzie dobry. I tracimy prowadzenie. Bardzo szybko tracimy prowadzenie. Mamy jeszcze 11 skrzyneczek. 8, 12. No jesteśmy najlepsi niestety. Aktualnie jesteśmy najlepsi. I wjeżdżają ultra case'y. Ultra case'y, one są najdroższe, więc może akurat coś zarzucę przeciwnikom fajnego. Dobra, P250 Asimo będzie na pewno spoko. Więc on już od nas ucieka, super, uciekaj dalej, teraz Emily, teraz utrafiasz coś fajnego. O, kolejne P250 Asimo, super, więc kolejny przeciwnik został oddalony tutaj. Jeszcze został Emily, teraz tutaj słuchajcie, z Emilim walczymy jedynie. No ja prowadzę, a to jest 2 złote różnicy, więc na razie on bardzo, bardzo mi zagraża ciągle, no bo to jest jeden minimalny skinek i to się zmienia. Reszta chłopaków tutaj odeszła troszeczkę. Też mogą się tutaj odmienić też te losy, no nie, trafiają coś bardzo mocnego, ale z Emilim to są małe różnice, które O kurde, kurde, te różnice są, różnica to jest poniżej złotówki. Poniżej złotówki różnicek, o dobra, dobra, odszedł minimalnie, uciekaj, uciekaj ode mnie. Teraz chyba też będzie lepiej u niego, tak jest, ja już na chłopaków nawet nie zwracam uwagi. I zobaczmy, czy to zwyciężam w tej chwili minimalnie, ale tak. Minimalnie tak, 185 zł wpada na moje konto, więc jest już dosyć spoko, dosyć spoko. Ciekawa bitwa była, nie? Mi się wydaje, że była ciekawa. Teraz wjeżdżamy Olina, 229 zł. I czego my normalnie nie robiliśmy? Jaką skrzyneczkę najczęściej pomijamy? Ja myślę, że Plague Case jest to skrzyneczka dosyć mocno pokrzywdzona. Więc skorzystajmy z tej skrzyneczki. Skorzystajmy z tej skrzyneczki ze względu na to, że jest pokrzywdzoną skrzynią, którą często pomijam. Niestety, niestety, nie czy niestety to się okaże w tym momencie. Dajemy oczywiście boosta, żeby nie otwierać nie wiadomo ile skrzyneczek. Stać nas na 13 takich skrzynek. Będzie to czteroosobowa bitwa i tym razem w trybie standardowym. Nie dajemy underdoga, bo już nie wierzę, że znowu wyjdzie mi underdog. I teraz no, chciałbym zobaczyć kostkę. Chciałbym zobaczyć tę kostkę w tej bitwie. Byłoby fajnie, jeżeli się pojawił Bowie Knife Gamma Doppler. Nie, w ogóle go zobaczyć, nie? Ohoho, jest fajny 5-7 i to bardzo fajny 5-7, który no jest super, naprawdę super jest ten 5-7, który wypadł. Dobrze, że nie wybrałem underdoga, przynajmniej aktualnie się cieszę, że nie wybrałem underdoga, bo jeszcze może tutaj dużo się namieszać w tej bitwie, ale sporo, sporo prowadzę, naprawdę spora różnica jest między mną a przeciwnikami. Bitwa, która... W ogóle kostkę dzisiaj zrobimy, no nie? Myślę, że może zrobimy z tego kostkę. Może się uda z tych 100 tam paru złotych. Za ile my sprzedaliśmy skina? Za 140 redline'a? 120, 130, coś te okolice, więc koska jak najbardziej może z tego wyjść, nawet z tej bitwy. Jeśli ta bitwa jeszcze odrobinę by się postarała, tutaj CSGOSKINS by się postarał i by rzucił naprawdę fajne skiny, to jeszcze da radę. Niestety Emily mnie troszeczkę podgania.
Znaczy, dopiero podganiam, nie? Ale zaczyna mnie to niepokoić. Dobra, kałaszek, dziękuję, dziękuję bardzo. I teraz jeszcze dalej, 212 zł są aktualnie warte skiny, które ja utrafiłem, więc szanse na zwycięstwo są spore. Ostatnie trzy skrzyneczki. Zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze się zmieni, czy pojawi się jakiś skin, przez który mogę odnieść porażkę. Może się pojawić, bo to jest 25 zł różnicy między mną a Emily. No, ta różnica się zwiększyła na moją korzyść. I ostatnie skiny. I tutaj totalnie nic się nie zmienia. Jest to, moi drodzy, zwycięstwo. Zwyciężamy 599 zł. Więc tutaj do skrzyni z kosą brakuje 62 zł. 62 zł i zgarniamy kosę w dzisiejszym odcinku. No i zróbmy to może, czekajcie, na jakichś mocnych 50. Na najmocniejszej 50. Jaka jest najmocniejsza skrzynia 50 na 50? 50, 50, 50. Nie no, nie knife, ale dajmy sobie na przykład AWP. AWP. No i jeśli wypadnie, słuchajcie, AWP, tylko może dajmy sobie dwie. Dajmy sobie dwie. W tym momencie zgarniamy dwie AWP i zgarniamy koskę, więc kciuczki, tak. No i jest zwycięstwo, czy nie ma zwycięstwa? Jest jedna AWP, jest to Hyper Beast, ale nie jest chyba zniszczony, więc to może być dobra wróżba. 152 zł. Niestety, ale nas to troszeczkę oddaliło. Jeszcze raz, jeszcze raz podejmujemy to wyzwanie. Tak jest, tak jest, jest dwa razy Hyper Beast w nie najgorszym stanie, więc to powinien być sukces. Sprzedajemy to, mamy sukces. Mamy sukces, moi drodzy, więc koska została dzisiaj zrobiona w dzisiejszym odcinku. Za chwilę się przekonamy, jaka to jest w ogóle koska, więc zostaje nam kliknąć niebieski guziczek i w tym momencie zgarniamy kosę. Może nie według tego, co zaczęliśmy w odcinku, ale zgarniamy kosę Good Knife, którą w ogóle wy też macie do wygrania, no nie? Ta koska jest w ogóle do wygrania dla was. Dla osób wpłacających, czyli jeśli klikniecie sobie plusik, tutaj wpiszecie sobie kod WOWKETY, to macie szansę zgarnąć taką kosę. Kod dodaje wam 10% do doładowania, 2 zł 10 groszy na start, wiele metod płatności i tutaj, zaraz wam pokażę ten konkurs, tutaj macie możliwość właśnie zgarnięcia dokładnie tego samego Good Knife'a, wpłacając po prostu, jeśli wpłacicie tam dowolną tam kwotę powyżej 8,40, to zawsze jest tam szansa, że wypadnie, znaczy zawsze jest aktualnie szansa, że wypadnie wam właśnie koska, więc taki konkursik dodatkowy dla was tutaj dorzuciłem na stronie, takie rozdania skina. No i co, ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.